Co najbardziej podobało Ci się na tegorocznym zmartwychwstańczym spotkaniu młodych?
Najbardziej podobało mi się spotkanie z panem
Ksiądz opiekun Jezusem.
Gościem specjalnym i z Panem Jezusem też oczywiście.
Tak. I chciałam też podziękować naszemu księdzu Łukaszowi, który jest najlepszym księdzem na świecie.
Ksiądz opiekun. To jest najlepszy, to jest najlepszy. Na świecie całym.
Naprawdę jest wspaniałym księdzem.
Księdzu proboszczowi jeszcze chciałem.
Dobrze, to teraz będzie pytanie kolejne.
Dobrze.
Opowiedz nam proszę, jaki punkt programu w tegorocznych ZSM-ach był dla Ciebie najbardziej urzekający?
No ciężkie pytanie. Na pewno dobrze się bawiłem podczas wszelkich tańcy i wygłup. Zwłaszcza, że Tarka tu był, więc <laughs> on zawsze potrafi coś odwalić. No, Jakub Tarka, więc
Kto był? Kto był? Aha, Jakub, tak.
jak na rekolekcjach rozwalił wyro, to już nie...
Tutaj też?
A to już prywatne rzeczy, nie mogę powiedzieć.
Chyba nie.
Jaka była najśmieszniejsza sytuacja, która przytrafiła Wam się na tegorocznym spotkaniu?
Kopiec Kopciuszki.
Nieskromnie nie zaprzeczę.
Mleko się w brzuchu ruszało.
To może chciałbyś teraz kogoś pozdrowić?
Komu?
Złodzieniec.